Ta prawdziwa miłość wykuwa się w takiej codzienności, w takiej kawie, którą się pije z drugą osobą, się patrzy przed siebie i się nic nie mówi. To takie lekkie milczenie, kiedy nie musimy nic mówić, bo widzimy to samo, wiemy to samo. Ja to przeżywałem może nie z partnerkami, ale z przyjacielem, jak żeśmy na Mazurach siedzieli na pomoście, patrzyliśmy przed siebie i nie mieliśmy kontaktu wzrokowego ze sobą, tylko z jeziorem. Jak tam ryba skoczyła, to mój przyjaciel mówi, o leszczyk. Tak, nie? O leszczyk, prawda? No i dalej żeśmy milczeli. Że jak jest nam dobrze z kimś w relacji, to rzeczywiście to milczenie jest błogie takie, ma się wtedy takie poczucie kompletności, tak? A myślę, że to jest takie pytanie, po czym poznajemy, że to jest właśnie to. Mamy takie wrażenie, że jesteśmy z tą osobą, bo chcemy i wszystko jest dookoła tak, jakie ma być. Nic byśmy nie zmienili, prawda? Nie mamy o nic pretensji, niczego sobie nie życzymy, chcemy tą chwilę.